Peugeot czterysta pięć to jest jedno też z tych aut retro. Myślę, że można już je jako retro nazwać, które chciałbym obszerniej na moim kanale pokazać. Jeśli ktoś z Was być może ma, to proszę się do mnie odezwać. Tutaj egzemplarz na tablicach z flagą, już dzisiaj też unikaty, ale ma wgnieconą na przykład maskę, proszę zwrócić uwagę. Kogoś tutaj kiedyś uderzył, albo ktoś w niego uderzył. Fajnie ma poprowadzone te linie tutaj. To są prawdopodobnie naklejki, bo nie sądzę, że to jest malowane. Raczej naklejki, skoro są nawet poobdzierane, prawda? Ładne wnętrze, szare. Z tyłu spoiler i oznaczenie czterysta pięć G R I. Ciekawe, co oznacza ten symbol G R I. Także jeśli ktoś ma takie auto, to proszę się do mnie odezwać, bardzo mi się podoba. Jeszcze w tym białym kolorze i z tymi listwami czarnymi. No retro mocną gębą. Czarne zderzaki, to jest to, co lubię.